No, halo. Siema. Sprawa jest. Ty, przyszła do mnie babka, ta sama co ostatnio. No, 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 co jej rura się rozwaliła. Ty, przyniosła mi pokrywkę. Ty, żeby jej skleić tę rączkę. Człowieku, bo ja używałem tak, używałem silikonu, yy, silikonu i trzeciego też bardzo dobrego silikonu. No i kurwa nic nie trzyma, no. Ty, ale żeś mi po, podsunął pomysł. Tak. No ja wiem, wiem, no pamiętam. Pamiętam, żeśmy tam to robili. No, no, rozumiem, rozumiem. Mhm. Dobra. Dobra, dzięki, na razie, hej, cześć. Dobra. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś sobie zakleimy, skleimy. Jak to nazwać? Łącząc, skleimy. No i będzie sklejono. Łą... Złączone? Złączone będzie sklejone. O! Przyszła pani, która ostatnio przyszła do mnie z rurą, żeby jej skleić rączkę od przykrywki. Kleiła już czymś wcześniej, ale tu widzę, że to już, że to już zostało wyczyszczone. Czymś, czymś bezbarwnym. Nie mam zielonego pojęcia. Kurwa, jakie to brudne. Jest taki kołnierz. Uchwyt od przykrywki. Żeby jej to gdzieś przykleić tak, żeby to się trzymało na amen. Picuś, glancuś. Oczywiście, żeby temperatura tego nie rozwaliła. To jest jakiś taki mocniejszy plastik, <clears throat> wytrzymalszy na, właśnie odporny na gorące, yy, na ciepło, jakie oddaje garnek. No to po raz drugi używamy. Ha, chciałem sobie zakleić, żeby mi to nie wyschło zbytnio. Chociaż i tak jest twarde. I użyjemy po raz drugi mamuta. Już jest gotowy. Potrzebowałem małej pomocy. Będzie to deseczka sosnowa, cała w siniźnie i ścisk stolarski. Najpierw pasowałoby jakoś tą pokrywkę przeczyścić, żeby tutaj ten cały brud, żeby brud tutaj jakoś tak nie podszedł przy samym tu klejeniu. No to to przeczyśćmy. I po czyszczeniu Tak, teraz bierzemy sobie klej. Muszę zobaczyć, jak to w środku wygląda. O, elegancko. Widać, że tu nie zaschło, tylko najgorszy jest sam ten, ten knocik. <clears throat> Jest tak stwardniały. Jest dosłownie guma. Jest gumą, tak żeby sprawdzić, mam tu coś. Czekaj. O. Jest twarde w cholerę. Twarde, no i tak zarazem gumowate, nie? <clears throat> Kurwa, trzeba go jakoś nawiercić.
Chwila.
Zaraz nawiercimy. Elegancko ten cały knot zaraz prze... przeczyścimy. No, tu jest miękki, ale jest naprawdę zajebisty ten klej. Dobrze. Jadem. Już myślałem, że se palca przewierciłem. Nie no, polecimy z tej strony może. Tutaj. Kurczę blade. Tak, może z drugiej strony. Czyszczenie, ja pierdolę. Wiertłem do betonu. Nie no, to wytrzyj od stół ten palec. O, pięknie przeczyszczone. Ja tam wyrzuć, niech leży. Też można wytrzeć o stół. Pani mikrofonu, żeś sobie nie założył. Tak samo, żeby cię było słychać, jak oddychasz. Usa. Dobra. Kurwa. Całe wiertło w kleju. Pasowałoby to czymś wyczyścić. Papier toaletowy by się przydał. Albo nie, sraj taśma byłaby lepsza. Dobra, mam kawałek gąbeczki, jakiejś poprzecinanej. Ktoś pewnie już czym, tym, czymś coś robił. Ha!
Jak nowe. No, pozostałość kleju, jaka została, wykorzystamy. Panu już podziękujemy. Panią się napijemy. Kurwa, niebo w gębie. Dobrze. <laughs> Zakładamy kołnierz. Ja tu coś dzisiaj widziałem takiego napisanego: stosować pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. No będą mieć. Kurwa, kątownikiem, ja pierdolę. Dywyj, ciśnij pan. Co jest, idziesz czy nie? A idzie, idzie, tylko to jest tak... Idzie strasznie mozolnie. Idzie ciężko, idzie, bardzo ciężko. O, tak. No jak dziewięćdziesiąt stopni, to dziewięćdziesiąt, nie? Tu troszeczkę. Tu troszeczkę. Dobra, tak żeby kołnierz najpierw złapać. Ten. No i znów to trzeba jakoś przygłaskać. Znów trzeba coś znaleźć. Coś tutaj mamy. To samo co ostatnio przy tej rurze. Muszę odciąć nadmiar. Proszę bardzo. <laughs> Kawałek drewinka. Nie rozsmarować. O, Tak. Tu. No pięknie, wuja. I to masz jednak pojęcie o naprawach. Dobra. Powiedzmy, że jest. No i bierzemy teraz najważniejszą część, czyli sam ten uchwyt, czy tam rączka, nieważne. Dajemy sobie klej do środka. No miał być pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, ale niestety nie, niestety nie mam trzeciej ręki, więc jest lipa. O. O. Proszę bardzo. Nawalone jak się da. Tu trochę palcem <laughs> można przycisnąć. Dobra. Robimy scalenie jak w Dragon Ballu. Czyli, że tak ciężko wchodzi. Ten gwint był już troszeczkę już przegwintowany, ale on tam już tam troszeczkę jeszcze gdzieś tam trzyma. O. Nawet, nawet. Dobra. Dobra, no teraz to trzeba by było jakoś, kurczę, ze sobą jeszcze tak ścisnąć. Dlatego mam tutaj sprzęt. Jak mówiłem, deseczka. Damy ją tę. No i ścisk stolarski. Wymysły, kurwa, wymysły. Chyba nie uszkodzę tutaj. Hmm. Dobra, walić to. Chciałem, żeby skleić najwyżej. Kupi se nową pokrywkę. Dobra. No, myślę, że, że to się jakoś trzyma. <laughs> Chyba nie odleci, a nic się więcej nie sklei. Tu trochę upierdzielone.
Ale kuźwa, że przy takich właśnie pokrywkach nie ma właśnie jakichś takich gwintowników, jak w przypadku jak są śruby. Że sobie możesz dokupić stalowy, stalową tą rączkę i po prostu założyć i, i sobie dokręcić, nie? Czyli po prostu sama wymiana. No ale no niestety wuja się musi trochę pobawić. No i z zabawy wyszło coś takiego. Proszę bardzo. Ładnie dociśnięte. Deseczka. No, może delikatnie się wygięła, ale nie ma jakiejś tam tragedii. Najważniejsze, że babka sobie obiad w końcu już gotuje, nie? No. O ja pierdolę, byś się wyjebał, chłopak. Dobra, to się będzie jakoś trzymało. Kur. Rozumiem, jakieś drzwi skleić, jakieś buty zrobić, naprawić suszarkę, ale kurwa pokrywkę? Kobieta. Jak ty masz głowę taką jak ta pokrywka, to <clears throat> żeby nikogo nie obrażać, to nie będę już więcej komentował. No i byłoby na tyle. Chwila jeszcze kawka. Wspaniale. Ach, cud miód malina. Myślę, że to by było na tyle. To się już doklei. Myślę, może będzie czas. Chwila, to wam pokażę. Dzisiaj, dzisiaj szczerze mówiąc, dzisiaj nie mam tak zbytnio jakiegoś takiego humoru. Niby niedziela, nie? Ale po prostu jakoś tak mi się dzisiaj nic nie chce. Może jutro będzie lepszy dzień, mam nadzieję. I tego samego wam życzę na nadchodzący nowy tydzień. Także myślę, że w tym odcinku wszystko. Ja bardzo dziękuję za oglądanie i wszystkiego dobrego. See ya. A, może zaprosi na obiad.